Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Retro Gaming Room. Moi drodzy, zgodnie z obietnicą, dzisiaj będę rozpakowywać paczkę od e, widza, od Kamila, którego bardzo serdecznie stąd pozdrawiam. A, oto ta paka. Kamil odezwał się do mnie, że ma parę rzeczy do oddania, chciałby, aby to się przysłużyło e, no, na kanał, żeby poszło, tak, e, i że to było po prostu grywalne, więc Kamilu, e, oczywiście będę na Twoich sprzętach grał, jeżeli działają, a to tylko zaraz. E, będę na Twoich sprzętach jak najbardziej grał, ale nie tylko na kanale, ale także i prywatnie. Dobrze. Otwieram pakę i tak, na początku rzeczy, które nie są związane z retro, które generalnie Kamil zaproponował mi, że mogę od niego tak odkupić, jeżeli chce, bo chce sprzedać. Może inaczej, on powiedział, że chce sprzedać, ja powiedziałem za ile. <laughs> I tak, pierwszy to God of War, Chains of Olympus, moja ulubiona część yy, tej serii na P S P. Zaznaczam na P S P. Yy, Większość osób lubi Ducha Sparty bardziej od Chains of Olympus, ja jednak wolę właśnie... Ach, druga strona. Yy, Wolę właśnie tego God of War'a osobiście, bardziej jakoś mi po prostu podszedł i po prostu jest świetny, więc ktoś nie grał, to polecam. To są takie rzeczy poza retro. Aha, i ten God of War był, w, oczywiście zaznaczam, że był nowy, kiedy go kupowałem. Starłem folię, nie wytrzymałem, P S P poszło w ruch. Okej. I druga gra na P S P to Gran Turismo. Też fajny, bardzo go lubię, yy, przyjemnie się ogrywa. Kurczę, no fajnie sobie pojeździć, nie? Taki symulator. Bardzo lubię Gran Turismo swoją drogą. Okej, teraz przejdźmy do rzeczy, które dostałem za darmo, bo za tą paczkę nie zapłaciłem. Yy, Kamil po prostu mi te rzeczy oddał. Pierwszy od razu na początku jest yy, coś, czego nie miałem jeszcze u siebie w kolekcji. P S jeden. Mam P S X-a szarego. P S jeden nie mam. Ja tym P S jeden się zajmowałem jakieś, ile, nie wiem, to było rok temu, dwa lata temu. Nie pamiętam, to jeszcze nagrywałem materiał na kanał, ale to był problem generalnie z laserem. Był rozkalibrowany, ja kalibrowałem ten laser i po prostu Kamil go, te P S-ki ode mnie tam wziął. Coś tam było w rozliczeniu, już nie pamiętam, chyba Sega Rally na tego, na Saturna. Nie pamiętam już, nie chciałbym tu kłamać, ale generalnie zrobiłem mu to i, i działało. Czy działa teraz? Nie wiem. On sam nie wie, czy to działa jeszcze. Może być tak, że odpalę yy, grę i po prostu będzie kręciło, mieliło albo nie zakręci w ogóle. To sobie też oczywiście przetestuję. Tutaj gdzieś na bok, o, tu mam taką poduchę, żeby na podłodze chamsko nie kłaść. O, delikatnie kładę. Kolejna rzecz, która jest... Hmm, no tak, obok. Yy, tak, dostałem od Kamila Tekkena czwórkę, yy, którego nie mam chyba w oryginale, przynajmniej nie w wersji palowej, to jest wersja PAL. Yy, lubię bardzo Tekkena czwórkę, powiem wam szczerze. Dużo osób na tej grze yy, Przynajmniej ja się z tym zetknąłem, może wy macie inne odczucia. Na tej grze wiesza psy, że to takie i owakie. Kurka, jak ja zobaczyłem Tekkena czwórkę, jak ja w niego grałem, to mi się mega podobał. Naprawdę fajna gra, kurczę, na P S dwa. Wersja platynka. Więc no, bardzo fajnie. Ja się bardzo cieszę, będę na pewno mocno tego Tekkena okrywał. To też oczywiście sobie przetestujemy. Dobra, lecimy dalej. Muszę trochę się dokopać. Więc tak, po kolei. Tutaj mam zasilacz do P S jeden. Kurczę, fajny jest ten P S jeden. Taki malutki, fajny, przyjemny, ale szarak oczywiście też ma swoje, ma swoją nostalgię. Dostałem tutaj od Kamila jeszcze takie coś, też niezwiązane z retro. Jest to taki... Hmm, taki, taka przejściówka do transferu do Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Podłączamy tutaj dysk twardy i nie wiem, czy to do P C tam można podłączyć, czy do innego Xboxa i zrobić transfer po prostu swoich rzeczy. Tak, jest tak. This lets you transfer content from one X, one three sixty hard drive to another three sixty hard drive. Czyli generalnie możemy sobie po prostu przenieść dane z jednej trzysta sześćdziesiąt do drugiej trzysta sześćdziesiąt. Czy coś więcej można z tym zrobić? Nie wiem. Szczerze mówiąc wątpię, ale poczytam sobie w sieci na ten temat. No przecież internet jest pełen wiedzy odnośnie takich sprzętów. I jest to oczywiście taki dodatkowy gratis. Więc tak, dostałem e, taką przejściówkę z Cincha na SCART. Nigdy za wiele ich oczywiście. Czy ona jest jakaś oryginalna jakiejś firmy? Tak, ona jest od Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Spoko, mam jedną taką, aczkolwiek w kolorze takim bardziej Xboxowym, jak ta szarość taka Xboxa, taki szarawy. Ale okej, przyda się jak najbardziej. Te rzeczy są... Te, tych rzeczy nigdy za wiele, może tak powiem. Nigdy nie wiesz, kiedy ci się to przyda. Dobra, lecę dalej, bo muszę się dokopać do sprzętu. Yy, tak, tu mam oczywiście przewód yy, do playki jedynki, playki dwójki, no i trójki, jak ktoś by się yy, ten. Nie jest to kabel R G B, nie ma tutaj wyjścia pinów, aby zrobić z tego pod N T S C, więc tak naprawdę tylko PAL tym przewodem, ale też się jak najbardziej przyda. Mam też gry w systemie PAL, aczkolwiek mam w większości N T S C. Yy, tutaj jest przewód yy, z jacka, z mini jacka na cincze. Yy, Takie coś się może mi przydać bardzo do Amigi. Do mojej pięćseteczki, żeby sobie ten dźwięk gdzieś tam wyprowadzać do jakiegoś innego sprzętu, do... Mm, ale to... Czekajcie, ja będę musiał coś jeszcze poszukać, ale to na spokojnie. W każdym razie to się przyda. Bardzo mocno się przyda, czy w jedną, czy w drugą stronę, jeżeli chodzi o jakiś wzmacniacz, amplituner, no może być to bardzo przydatne. Dlatego dziękuję Ci, Kamilu. Nie będę musiał łazić po sklepach albo zamawiać z Allegro. I tak, kolejny tutaj przewód do playki.
Tutaj. I czy ten też? Ten też ma tylko, nie ma wszystkich pinów zagospodarowanych, więc to jest też tylko naprawdę podpalowskie. Chociaż mi się wydaje, że chyba jakiś był sposób, żeby na tych kablach odpalić N T S C w kolorze. Nie wiem, nie chcę mieszać, więc nie będę mieszał. Tutaj mam zasilacz od P S dwa. Zajebiście. I w bardzo ładnym stanie, w o wiele lepszym niż te moje. <laughs> Ten jest taki zadbany bardziej właśnie, można z niego coś tutaj... No, ładnie wygląda, aczkolwiek zasilacze, no one są zazwyczaj na ziemi i prędzej czy później rysują się. Dobra, lecimy dalej. Kabel ósemkowy, tych też nigdy za wiele. Oczywiście w parze do <clears throat> Playa jedynki i do tego zasilacza, bo tam wchodzi kabel ósemkowy. A raczej przewód, nie kabel. I teraz tak. Pad od y, P S A dwa, nieoryginalny, to jest podróbka. Prawdopodobnie też działa z P S M jeden. Tutaj mamy numerki zamiast y, tych, przepraszam, cyferki zamiast, e, zamiast oczywiście trójkąta, kwadrata, kółka i krzyżyka. E, ale jest. Mam taki jeden też, podobny, aczkolwiek m, zamiast cyferek są y, normalne y, znaczki, tylko że takie poprzerywane troszkę w niektórych miejscach. I okej, pad też się spoko przyda, jak najbardziej. <clears throat> Się kumpli sprosi i będzie się grało. I drugi pad, który wygląda na oryginalny, DualShock dwójeczka, wygląda na oryginalny i podejrzewam, że jest oryginalny. Nie mam podstaw, żeby inaczej twierdzić. Już troszkę wysłużony. Wiadomo, no grało się, nie? Grało się, tyrało, no to... Ale jest pad oryginalny, czyli mamy już dwa pady oryginalne i trzy nieoryginalne. W sumie. Dobrze, będzie ładny zestaw. I lecimy dalej, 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 dalej. Co tutaj jeszcze mamy? O nie. O, tutaj. Memory card do P S A dwa, osiem mega, memorek nigdy za wiele. I jak się pewnie już domyślacie, P S dwa. Słuchajcie, moja trzecia slimka. Mam trzecią slimkę, wersja oczywiście P A L siedem siedem zero zero cztery S C P H. Yy, pff, czy się przyda? Na pewno. Muszę ją tylko sprawdzić. O, tu ciężko klawisz chodzi. Ona będzie musiała lekki ser... No, nawet nie lekki. Słuchajcie, bardzo ciężko chodzi. Tutaj guzik, zobaczcie, jak on wychodzi. Ciężko. Chodzi ciężko guzik od tacki. Strasznie ciężko. Tego nie widać na kamerze, no niestety. Ale on tak, tak wciska się. Dużo siły trzeba przy tym użyć i powolutku wychodzi. Jak tam power? Power normalnie klika. Tu wszystko, więc Kamilu, bardzo dziękuję. Będę musiał sobie ją otworzyć, przeczyścić tą playkę. Ogólnie stan zewnętrzny dobry.
Tak, ogólnie stan zewnętrzny dobry, wszystko tutaj fajnie, no nie mam, nie mam zastrzeżeń większych poza tym guzikiem, który trzeba będzie zrobić. Kamil też nie mówi, że wszystko jest idealne, po prostu dostałem to tak za darmo, więc nie ma co marudzić. I teraz tak, Playka jeden, którą też się zajmowałem właśnie, którą Kamil mi przesłał. I ta Playka jeden ma przewód wbudowany tutaj do wewnątrz. I z tego co pamiętam, to chyba ten P S jeden był przerobiony. On miał chyba chipa wrzuconego. Tutaj też był problem z laserem, też robiłem kalibrację. No wiadomo, kalibracja jest akurat czymś, co tak naprawdę działa na tym czas. Prędzej czy później trzeba będzie ten laser wymienić. Lekkie przebarwienia na obudowie. Trzeba będzie tą playkę troszkę doprowadzić do porządku, aby wyglądała po prostu ładniej. Nie wygląda źle, tym bardziej na kamerze nie widać paru ubytków, ale są pewne mankamenty, które wypadałoby po prostu, wypadałoby po prostu, no, przywrócić ją do, do takiej jak, naj, jak najładniejszej postaci, jak to jest tylko możliwe. Więc tutaj tak, przewód jest wlutowany. Tu pamiętam, że było R G B, testowałem to na N T S C-kach i no i działa, no i mamy przewód razem, dobrze. Kolejna więc rzecz taka, która będzie też mi, mam nadzieję, służyła i oczywiście też spróbuję się na tym troszkę pograć. Jedyny minus jest taki, że nie podłączę teraz tego, znaczy może i bym podłączył, musiałbym znaleźć przejściówkę. Tego P S a nie będę w stanie podłączyć niestety do grabera, właśnie przez kartę. E, więc go niestety chyba w tym odcinku nie sprawdzę. Ale jeszcze się zobaczy. Dobra, czy to wszystko? Chyba, chyba tak. Został tylko nam jeszcze tutaj jeden przewód, y, cinch właśnie. Czymś tam był poklejony, ale to schodzi, to jest suche, to schodzi. Jeden taki cinch, może kiedyś się przyda, nie wiem po co on był, ale dostałem. Dostałem, to nie marudzę. Więc takie sprzęty dzisiaj otrzymałem od Kamila, z których jestem bardzo zadowolony. Zwłaszcza najbardziej z tego P S jeden, malutkiego, którego nie mam w kolekcji, i z tych dwóch gier, no i oczywiście z Tekkena. Tak, z tego jestem tak naprawdę najbardziej zadowolony, co nie znaczy, że z innych rzeczy też się nie cieszę. Więc te sprzęty będą jak najbardziej służyć. Nie ma mowy o sprzedaży. Kompletnie. Ja mam, tak jak zawsze mówię na swoim kanale, mam zasadę. Dostałeś, jak już chcesz się pozbyć, oddaj za darmo. I nie sprzedawaj. No chyba, że naprawdę ktoś bardzo by się uparł, ale nie. Nie ma mowy. Dobra. Tak, chciałbym teraz coś przynieść. Hmm. No, trochę ciężkie to, ale myślę, że zaraz przyniosę i opowiem o tym co nieco. Chciałbym Wam jeszcze na koniec unboxingu pokazać coś, co uratowałem Z serwisu, z mojej pracy, e, oczywiście wszystko legal, e, za zgodą kierownika. E, mieliśmy oczywiście jedno pomieszczenie, ja tam nieraz byłem e, i widziałem takie stare komputerki. No i miałem się o nie zapytać właśnie kierownika, czy one są komuś potrzebne. Może fajnie byłoby je zgarnąć, skoro i tak mają pójść na śmietnik. I co się okazało, te pomieszczenie ma być wyczyszczone zupełnie. Kto chce, kto ma jakieś tam swoje prywatne rzeczy, ma je zabrać. Ja się o te trzy komputerki, trzy dokładnie, mam w ręku jeden, mam takie trzy. Ja się o takie trzy komputerki zapytałem, zrobiłem yy, zdjęcie kierownikowi, o co mi dokładnie chodzi. On powiedział, że do wzięcia możesz brać. Wziąłem. Wziąłem i co się okazało? Mam właśnie w ręku Pentiuma sto sześćdziesiąt sześć megaherców. Dwa pozostałe w identycznych obudowach, tylko kolor tego plastiku jest troszkę ciemniejszy i przyjemniejszy. Tak mi się wydaje przynajmniej, według mojego gustu. Dwa pozostałe to są Celeron trzysta. Komputery działają jak najbardziej. Tamte dwa Celerony mają u siebie Linuxa, a ten jest w ogóle pozbawiony systemu. Ten komputer jest zupełnie pozbawiony systemu operacyjnego, natomiast ma dysk chyba, gdzieś tu było, dwa i pół giga, więc w pewności wystarczy. I tego sobie zatrzymuję. A tamte dwa Celerony trzysta, o których zrobię osobny odcinek i o tym Pentiumie, bo to idzie do mnie do kolekcji, i o tamtych dwóch Celeronach zrobię osobny odcinek i one będą dla Was. Tak w myśl zasady, jak już powiedziałem, tak? Dostałeś za darmo, oddaj za darmo. One będą dla Was. Czy zrobimy jakiś konkurs, cokolwiek, jeszcze nie wymyśliłem. Dajmy temu troszkę odsapnąć. Po drodze jeszcze mam jednego Della do oddania, który miał też pójść w konkursie. Potem to jakoś ucichło. Jeden Dell poszedł oczywiście w konkursie. Mam nadzieję, że dalej działa. Wiem, że widz tam dość ładnie go upgrade'ował. Ale tak, będą trzy komputery generalnie do oddania. Na jakich zasadach? Czy poproszę Was o pomoc w czymś? Nie chodzi tu o udostępnianie, bo ja nie będę robił akcji udostępnij, lajkuj. Nie. To jest dla moich widzów, którzy są w tym momencie. Jeżeli dostanę Amigę pięćset kiedykolwiek za darmo, nie będę za nic płacić, to Wam też ją dam, bo mi już więcej Amig pięćset nie potrzeba. Mam dwie. Dlatego teraz e, ratuję sprzęty głównie z myślą o Was. Nie o handlu, mógłbym to sprzedać. Pewnie. Dlaczego nie? Coś bym zarobił, tak? Nie o to mi chodzi. Chodzi mi o to, żeby te sprzęty zyskały nowe życie. Nie poszły do handlarza, tylko do widza. Dlatego nie będziemy tego udostępniać. Będzie dla Was czy to konkurs, czy... No pomyślę, czy może jakaś pomoc, nie wiem, jakaś grafika na kanał, logo, cokolwiek, no. Tak, o to mi właśnie chodzi. Czy jakieś intro fajne na kanał, ale to tak zawczasu po prostu mówię, żebyście już powoli się nastawiali, że niedługo coś będę klecił. Dobrze.
Wypadałoby teraz tak naprawdę przetestować tę jedną playkę, bo drugiej nie przetestuję. Chyba że wezmę kamerę w rękę i po prostu odpalę. Ale nie lubię tego. Nie lubię z kamerą w ręku nagrywać. Nie jest dla mnie to wygodne. Jedną playkę, jedynkę przetestujemy. Przetestujemy playkę dwójkę. No i tyle. Dlatego zapraszam Was do drugiej części. No dobra, moi drodzy, już podłączyłem sobie tutaj P S jeden. Eee, sorry trochę za przepaloną kamerkę. Ta z P S-em trójką, z P S trójki nie radzi sobie za bardzo jak słońce, nawet przez roletę e, wbija się ten, prosto na mnie. No, mam tu słońce właściwie, widzę je przez tę roletę. E, no ale dobra, nieważne. E, odpalmy to, zobaczmy, co tu się dzieje. O, kiepa. Dobra, chyba wiem, co jest walnięte, moi drodzy. Patrzcie, otworzę klapkę. Powinna się odpalić. Mhm. Obraz troszkę też nie wygląda, ale to może być problem kablowy, niekoniecznie w samej playce. Eee, laser. Laser. Tu ewidentnie laser po prostu jest machnięty. Nawet nie ma co, mm, że tak powiem, tutaj filozofować. No trudno. Trzeba będzie go skalibrować albo wymienić, jeżeli gdzieś znajdę, jeżeli gdzieś jeszcze są lasery do P S jeden, no to wymienimy, zrobimy akcję serwisową i tyle. Dobra. Myślę, że pora podłączyć P S A dwa. Sprawdźmy go. No dobra, playka dwójka już podłączona. Wypada ją włączyć. Zobaczymy, co się będzie działo. Głośny wiatraczek działa. Ok. Na memorce mamy jakieś, yy, jakieś zapisane rzeczy. Może trochę ściszę te audio. Nie chciałbym, aby to było zbyt głośno. O, właśnie. Dobra. Sprawdźmy na razie, jakie są save'y na memorce. Podłączyłem sobie oryginalny pad od P S jeden, bo chciałem na P S jeden pograć, ale no już nie biegałem po, nie biegłem po nowego pada, po kolejnego. Po prostu co było obok to. Dobra, browser. Zobaczymy, co tam też jest. Memory card jak najbardziej odczytuję. O, Gran Turismo cztery, Spyro jest. O, sporo, sporo fajnych rzeczy. Dobrze. To i tak pójdzie wek. Burnout, Dominator. Te save'y wszystkie pójdą w one mi są zupełnie e, niepotrzebne. No okej. W takim razie zobaczmy, czy Tekken nam odpali. O, właśnie ciężko strasznie. O. Oryginalny, palowy. Hyc. Tekken czwóreczka. Ja lubię Tekken czwórkę.
Hmm? Działa. Tak nie było, że on przypadkiem płyt nie rysował? Miejmy nadzieję, że nie, bo nie chce mi się regenerować płyty. O, można sobie P A L sześćdziesiąt herców ustawić. Bardzo dobrze. W końcu, kurde, przy dwójce yy, pomyśleli o tym, no nie? Oczywiście. Odtwarza chyba ok. Yy, nie słyszę audio, bo wyciszyłem, żebyście nie mieli pogłosu. No jest, no intro nie wydaje się ścinać, przynajmniej bez, bez dźwięku. No, zadziałaj. No dobra, troszkę mam, mam tutaj opóźnienie małe. Mhm. No dobra, weź Market Battle.
Welcome to the King of Iron Fist Tournament four. Kazuya Mishima.
Kazuya.
お前か。
Round one.
Ja oczywiście sześćdziesiąt F P S nie widzę, bo ten graber, który mam pod U S B, no oczywiście nie obsługuje. Widzimy też przeplot e, na postaciach. Nie podłączałem tego pod AVerMedię. E, z tego względu, że po prostu trochę mi to zajęło czasu. Dzisiaj to po prostu testowo.
Round two.
Nie jest to typowy gameplay, że tak powiem. E, nie jest to typowy gameplay e, taki no, standardowe, jakieś streamy czy coś, nie? To jest po prostu sprawdzenie, czy wszystko działa dobrze. Pad, a to jest nie pad do P S X-a. Dobra, wezmę sobie zaraz pauzę zrobię i sprawdzę jeszcze tego pada oryginalnego. Fajny jest. Ja lubię czwóreczkę tylko, no naprawdę. Nie jest to moja ulubiona część. Moją chyba ulubioną jest, yy, zaskoczę was, piątka. W piątkę najwięcej grałem.
Round one. Fight.
Znaczy z największymi wypiekami, bo podobała mi się, mega mi się podobała piątka, dalej mi się mega podoba. Mam na P S A dwa wersję N T S C. Eee, dobra, sprawdzimy pada oryginalnego. Długi przewód trzeba troszkę tutaj podplątać. Ok. Hyc. I hyc. Dobra. Załączyło się analog. Hmm? I pad chyba nie jest sprawny. Pad chyba padł. Napięcie jest na padzie, ale wyraźnie nie... O, czy coś zaskoczyło?
Pad ma jakieś problemy. Działa tylko jeden guzik w tym momencie. Start działa też, ale góra, dół, nic w tym stylu nie działa. Działa tylko kwadrat. Czyli on ma tu, ma tu coś z tymi pinami. Trzeba będzie się temu przyjrzeć. Ok, czyli oryginał do naprawy. Może kiedyś też jakiś odcinek będzie i zobaczmy podróbę. Nie chcę mi się tego kabla rozwijać. Po prostu będę miał bliżej te plejki. Niech sobie tak ładnie przewód będzie zwinięty. Wygodniej to będzie. A jak ten? A ten działa wzorowo. Podróbka, a działa przepięknie. Okej. Bardzo dobrze działa. Aczkolwiek, no wiadomo, nie gra się tak dobrze jak na oryginale. Z tego względu ja tylko zatrzymam, ponieważ te klawisze nie są tak ładnie wyprofilowane. Na zasadzie nie są takie miłe kulki jak w oryginale. Przypuśćmy, robiąc ciosy, haczę o, o kanty. No nie, to taka tylko mała uwaga, aczkolwiek jak najbardziej y, grać można, nie? No wiadomo, na pewno jakichś specjalnych kombosów nie pokażę.
Fight.
Tam, pamiętam, Kazują było, czekajcie, low kick. Taki kiedyś miałem kombos fajny Kazują. O, właśnie, czekajcie. No, już nie pamiętam, teraz tego nie zrobię. Musiałbym troszkę pograć Tekkena znowu, a miałem długą, długą przerwę. No. I też nie jest taki responsywny. Kombinacje, jak się wykonują na tych, tych nieoryginalnych padach, no też tak nie wychodzą, więc do bijatyk one są takie średnie. Lepiej mieć oryginał faktycznie. Dobra. I co jeszcze można by było przetestować? Chyba wszystko tak naprawdę. Mogę jeszcze na upartego przetestować, czy działają gry na P S jeden, ale podejrzewam, że działają. Yy, dobra, wyłączmy to. I tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Kamilu, bardzo Tobie dziękuję. Yy, szkoda, że P S jeden, muszę znowu tam grzebać w nim. Yy, ale to się zrobi. Zrobi się to, będzie się nim grało. Yy, co jeszcze? Yy, w tamten drugi PlayStation, to nie chcę mi się tej kamery trzymać. Nie chcę mi się kamery trzymać w rękach, żeby wam, wam to pokazać, więc to przetestuję sobie na boku. I tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. I co? Trzymajcie się i do następnego. Pamiętajcie, będziemy obczajać te komputerki, co tam się znajduje. I tyle. Trzymajcie się. Cześć.